Generalnie zawsze, gdy dochodzi rywalizacja, to każdy się spina, nie oszukujmy się. Jesteśmy sportowcami profesjonalnymi i jeżeli przychodzi ta rywalizacja, to każdy chce wygrać i to nie ma, no nie ma innej, innych, innych metod, że tak powiem, bo jednak ta, ta cała nasza rywalizacja jest we krwi i każdy z nas chce wygrać, więc to było widać na boisku. Zresztą przyjeżdżamy tutaj, to też jest taki pewien okres no, przygotowawczy dla nas do, turnie- do, do sezonu halowego. Także no, cieszymy się, że dzisiaj poszło nam o wiele lepiej i zakończyliśmy mecz dwa zero. Jest to ten moment, że można naprawdę całą drużyną przyjechać i, i wieczorami wyjść, posiedzieć, pogadać. Dla nas to też, tak jak powiedziałem wcześniej, dobry moment, żeby też no, popracować, no bo nie, nie, oprócz tego, że gramy tutaj na piasku, mamy i siłownię, i treningi też na piasku, rozruchy różne, więc to wszystko jest wplecione w nasz cały okres przygotowań. I dobrze, że to się dzieje przed sezonem, w ogóle przed startem tego, zanim wejdziemy na halę, także no nic, my walczymy dalej, zobaczymy, jak będzie jutro.
Wygraliśmy jednego seta, niestety nie, nie udało nam się wygrać meczu, jednak wychodzimy do finału. Yy, trochę zaczęli bardziej kopać z dołu zagrywką, gdzieś tam zaczęliśmy mieć problemy w przyjęciu i, i, i to im, to im zaowocowało. Musieliśmy przebijać gdzieś piłki, bardzo dużo asów porobili, yy, także mecz na ich korzyść, oni jeszcze, jeszcze mają szansę wejścia. My już w tym finale jesteśmy, także już myślimy o jutrze. Ja szczerze powiem, że w tym sezonie grałem tyle na plaży, co jeszcze do tej pory nie grałem. No jednak to jest, to jest inne granie, bo jak się spotykamy na plażówkę, to jest stricte e, plażowe zasady, dwóch na dwóch, bez kiwania. Także to jest kompletnie inne granie i, i, i nie ma to nic wspólnego tutaj z, z, z obecnymi zasadami. No, jesteśmy nad morzem, także też jest sporo turystów, na pewno każdy zajrzy zobaczyć, co tutaj się dzieje i, i na pewno tych kibiców się tutaj trochę zbiera. Może, może cały dzień e, ich nie ma, ale, ale gdzieś się pojawiają, jakaś rotacja jest, także jest do, dość sporo słychać i, i, to, i to bardzo cieszy.
Gdzieś tam na pewno zabrakło jakichś powtórzeń na tym piachu, nie ma co się oszukiwać, że to nie jest jakaś tam nasza super dyscyplina, w której się odnajdujemy jakoś, no, natomiast zawsze dajemy siebie, dajemy siebie maksa. Dzisiaj wygraliśmy na pocieszenie. Może jakaś tam musimy przełknąć żabę, gorycz, bo zawsze chcemy wygrywać, ale no nie będziemy płakać. Dzisiaj wygraliśmy mecz na pocieszenie, także rozjeżdżamy się do domów i będziemy już ciężko przygotowywać się do sezonu na hali. Dużo drużyn, dużo mnóstwo zabawy, ale ta zabawa przekształca się w rywalizację sportową, także no my uwielbiamy to, wszyscy się dobrze bawią, także miejmy nadzieję, że, że ten turniej przyniesie dużo korzyści na przyszłość.